No, przyjacielu, przez cały czas cię obserwowałem. Co zwędziłeś z kuchni księciunia, ha?
Tylko tę kość! Proszę!
Witajcie na kanale PoLeCaMy. Zapraszamy do oglądania.
Dobre pieseczki, grzeczne, kochane, no, no, pieseczki.
Przy jednym ogniu upiekłam dwie pieczenie. Zaraz cię zaniosę do domu, ojcze.
Gdzie jest Kala? Nie wiem, jak długo jeszcze będę mógł odpierać ich atak.
Ten wstrętny giermek ukradł jajo. Mam cię!
Grafi, jajo! Jajo!
Co tu się dzieje? Natychmiast oddaj jajo!
O!
Nikt nie powstrzyma Iktorna!
Rety, pokona mnie!
Grafi, na pomoc!
Kala! Poczęstuję cię olejem.
Grafi, udało ci się!
Proszę, podtrzymaj.
A, to księżniczka Kala pośpieszyła na odsiecz swojemu ojcu, a kim jest on? To jest gumiś!
We własnej osobie. Skakuj, księżniczko, startujemy! Nie umiem sterować!
Zostaw to mnie!
Zatrzymać ich! Zniszczyć jajo!
Kala, uważaj teraz! Dobra robota!
Podnieście most!
Nie tak szybko! Udało się, udało się!
Trzeba przyznać, że dobrana z nas para!
Księżniczko, gdzie byłaś? W każdej chwili może nadciągnąć Iktorn.
<laughs> Nie przejmuj się nim tak, Sfordzie. Dunwyn jest bezpieczny. Zaufaj mi.
Całe szczęście! Ale jak ożywić naszego króla?
Całkiem zwyczajnie. W niektórych bajkach robi się to pocałunkiem.
Ale ja nie wiem, czy mi wypada.
Pewnie, że nie. Ja to załatwię.
Wyjątkowo piękne jajo.
Hurra! Niech żyje król Gregor!